Duma i honor nasz, Pogoń Szczecin M K S.
I tak oto prawie dziesięć tysięcy gardek przywitało jedną i drugą drużynę.
dziesięć tysięcy gardek.
Przypomnę Państwu, jak tylko obie jedenastki dokonają losowania boisk, będziemy mieli minutę ciszy i prosiłbym, abyśmy uszanowali pamięć tych, którzy zmarli, którzy w polskim futbolu naprawdę sporo osiągnęli.
W pierwszej połowie udało się, wreszcie siła.
Wiele smutnych rzeczy wydarzyło nam się w Polsce w ostatnich kilku, kilkunastu dniach. Mam nadzieję, że Państwo uszanują pamięć tych, którzy poświęcili polskiemu futbolowi naprawdę wiele, wiele lat swojego życia. I pamięci tych wszystkich, którzy za piłkę nożną oddali swoje życie. Oddajmy teraz minutę, prawdziwą minutę ciszy. Dziękuję Państwu.